Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chcę Wam pokazać aquażelsy. Mamy tutaj foremki, takie proszki, no, co się wsypuje do wody i miesza się, i takie żele, co napełnia się nimi tą foremkę, wkłada się do wody, wykłada i yy, wyjmuje, jak się wyjmuje, to jest taka, o właśnie jak tutaj na pudełku figurka, co świeci w ciemności. Teraz y, będę wyciągać moje aquażelsy i zaraz do Was wrócę. Tutaj są obrazki naszych foremek. I jeszcze tutaj jest taka jakby instrukcja. Wlewamy tu wodę, proszek, moczymy, yy, wlewamy aquażelsy, znowu moczymy i mamy swoją figurkę. Teraz będę rozkładać foremki. Teraz sobie właśnie to yy, złożyłam w jedną kubkę. Tu jest krab i rekin. Jednorożec, pingwinek, żółwik, rybka, yy, rak, jakiś nurek, jakaś ośmiornica, żaba, syrena, łabędź, delfin, ośmiornica, motylek i na końcu jeszcze konik morski. Takie mam tutaj foremki.
Y, tutaj każda buteleczka ma taką zatyczkę wyciąganą. Zanim wypełnia się tą foremkę tym żelem, ja sobie już wyciągnęłam, tu jest ta zakrętka. Zanim wypełni się tą foremkę y, tym żelem, to trzeba ją zanurzyć w tej wodzie, od co tam ten proszek jest wsypany, a dopiero potem wypełnić foremkę i włożyć ją do tej wody. Ja sobie teraz tą foremkę zamoczę. I teraz sobie ją wypełnię. Im dłużej leży, tym bardziej mój rekin się ba- no, bardziej będzie utwardzał. Teraz go daję właśnie do czystej wody i będzie se leżał w czystej wodzie. Wyjęłam go z tej wody, poleżał se w tej wodzie. Wyszedł mi tak.
Wcale nie jest jeszcze twardy. Jest on fajny, tylko że trzeba go długo trzymać w tej wodzie z proszkiem. Na dodatek mi wyszedł jeszcze z językiem. Dawajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa!